Masz ogrzewanie, piec kondensacyjny, najnowszy model. Masz izolację, wełna mineralna, styropian, wszystko według norm. Masz nowoczesny dach, pokryty blachą, membranami, folią paroizolacyjną. Technologia dwudziestego pierwszego wieku. A mimo to, zimą, kiedy temperatura spada poniżej zera, ciepło ucieka górą. Czujesz to po rachunkach za ogrzewanie. Czujesz to po zimnym powietrzu na poddaszu. Czujesz to, kiedy stajesz na górze domu i czujesz chłód mimo grzejników w każdym pokoju. A tymczasem setki lat temu w średniowiecznej Polsce, w drewnianych chatach pokrytych strzechą, w kamiennych domach z gontowymi dachami, bez centralnego ogrzewania, bez termostatów, bez nowoczesnej izolacji, dachy potrafiły zatrzymać ciepło. Nawet podczas lutowych mrozów, kiedy temperatura spadała do minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Nawet kiedy przez dach przechodziły wszystkie ciepłe pary z wnętrza domu. Jak to możliwe? Dlaczego nowoczesne dachy zaprojektowane przez inżynierów tracą ciepło zimą, a średniowieczne dachy zbudowane przez rzemieślników tego ciepła nie traciły? Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego mimo dobrej izolacji dachu nadal płacisz fortunę za ogrzewanie, jeśli czujesz, że gdzieś po drodze coś poszło nie tak, zasubskrybuj kanał teraz, bo to, co za chwilę odkryjesz, całkowicie zmieni sposób, w jaki patrzysz na dach nad swoją głową.
Uczy się nas, że nowoczesne dachy są lepsze. Technologia zawsze wygrywa z tradycją. Stare metody były prymitywne, nieefektywne. I w wielu obszarach to prawda, ale w przypadku dachów coś poszło fundamentalnie nie tak. Bo dach to nie jest dekoracja, to nie jest tylko ochrona przed deszczem. Dach to najważniejsza bariera termiczna w całym domu. Dlaczego? Bo fizyka jest bezlitosna. Ciepłe powietrze zawsze unosi się do góry. Zawsze. Jeśli dach zawodzi, jeśli nie potrafi zatrzymać tego ciepła, cały dom marznie. Nie ma znaczenia, jak dobre masz ściany, nie ma znaczenia, jak szczelne masz okna. Jeśli ciepło ucieka przez dach, grzejesz atmosferę, nie swój dom. I tu pojawia się pytanie, które nikt nie zadaje. Kiedy i dlaczego zapomnieliśmy, jak budować dachy, które współpracują z ciepłem?
Jak naprawdę ucieka ciepło przez dach? Zanim pokażę Ci, co robili średniowieczni cieśle, musisz zrozumieć, jak działa ucieczka ciepła przez dach, bo to nie jest intuicyjne. Większość ludzi myśli, mam izolację, więc jestem bezpieczny. Ale to nie tak działa.
Zobaczmy, co się dzieje w nowoczesnym dachu zimą. Krok pierwszy. Ciepłe powietrze unosi się do góry. W twoim domu, kiedy palisz w piecu lub włączasz kaloryfery, ciepłe powietrze unosi się do góry. To jest fizyka. Gęstość ciepłego powietrza jest mniejsza niż zimnego, więc naturalna cyrkulacja popycha je w górę, do sufitu, do poddasza, do dachu. Krok drugi. Ciepło dociera do dachu. I tu zaczyna się problem. Nowoczesny dach składa się z wielu warstw. Konstrukcja drewniana, krokwie, łaty, folia paroizolacyjna, wełna mineralna lub styropian, membrana dachowa, łaty i kontrłaty, pokrycie dachowe, blacha dachówka. To wygląda na solidną ochronę, prawda? Problem w tym, że każda warstwa, każde połączenie, każdy punkt styku różnych materiałów to potencjalna droga ucieczki ciepła. Krok trzeci. Mostki termiczne. Drewniane krokwie przechodzą przez całą izolację. To są naturalne mostki termiczne. Ciepło wędruje wzdłuż drewna, omijając izolację. Punkty mocowania, śruby, gwoździe, wiązary metalowe. Każdy metalowy element to autostrada dla ciepła. Metal przewodzi ciepło czterysta razy szybciej niż drewno. Krok czwarty. Szczeliny i nieścielności. Folia paroizolacyjna powinna być ścielna, ale w praktyce każde okno dachowe to przerwanie ścielności. Każdy komin to przerwanie ścielności. Każdy wentylator, świetlik, wywietrznik – przerwanie. A nawet jeśli wszystko jest zainstalowane perfekcyjnie, dom pracuje. Kurczy się zimą, rozszerza latem. Drewno się rusza i po kilku latach szczeliny się pojawiają, a ciepło znajduje drogę. Krok piąty. Kondensacja. To jest największy wróg nowoczesnego dachu. Ciepłe, wilgotne powietrze z domu unosi się do góry. Dociera do zimnej części dachu. Temperatura spada. Para wodna kondensuje się. Zamienia się w wodę, która osadza się na izolacji. I mokra izolacja traci do pięćdziesięciu procent swojej skuteczności. Bo woda przewodzi ciepło dwadzieścia pięć razy szybciej niż powietrze. Mokra wełna mineralna to nie izolacja, to gąbka, która aktywnie pomaga ciepłu uciekać. I właściciel domu nie widzi tego problemu, bo to się dzieje ukryte w konstrukcji dachu, dopóki nie pojawi się pleśń, albo grzyb, albo dach nie zacznie przeciekać. Napisz w komentarzach wilgoć, jeśli kiedykolwiek miałeś problem z mokrą izolacją na poddaszu. Zobaczmy, jak powszechny jest ten problem.
Więc nowoczesny dach to skomplikowana układanka. Wiele części, wiele połączeń, wiele miejsc, gdzie coś może pójść nie tak. A teraz pomyśl o tym. Średniowieczny dach nie miał folii paroizolacyjnej, nie miał wełny mineralnej, nie miał membran dachowych. A jednak działał.
Jak? Bo średniowieczni budowniczowie rozumieli coś, czego my zapomniano. Prostota jest najlepszą ochroną. I to prowadzi nas do pierwszego sekretu.
Sekret numer jeden. Kształt dachu. Kiedy patrzysz na stary polski dom, drewnianą chatę ze wsi, dwór szlachecki, kamienicę ze starego miasta, co widzisz? Stromy dach, bardzo stromy, kąt nachylenia często czterdzieści pięć pięćdziesiąt stopni, czasem nawet więcej. Dlaczego? Bo kształt dachu to pierwsza linia obrony przed utratą ciepła. I oto jak to działa. jeden. Stromy dach minimalizuje powierzchnię kontaktu. Im bardziej stromy dach, tym mniejsza powierzchnia dachu na jednostkę powierzchni użytkowej domu. Mniej powierzchni oznacza mniej miejsca, przez które ciepło może uciekać. To prosta geometria. dwa. Stromy dach odprowadza śnieg. W Polsce, gdzie zimy bywają śnieżne, śnieg to nie tylko obciążenie, to naturalna izolacja. Warstwa śniegu o grubości trzydziestu centymetrów działa jak dodatkowa izolacja termiczna. Ale żeby śnieg mógł leżeć na dachu i izolować, dach musi być odpowiednio stromy. Zbyt płaski, śnieg się zalega nierównomiernie, topi, zamarza, tworzy lód. Zbyt stromy, śnieg zsuwałby się natychmiast. Średniowieczni budowniczy znaleźli idealny kąt. Wystarczająco stromy, żeby śnieg się nie zalegał w nadmiarze, co mogłoby zniszczyć konstrukcję, ale wystarczająco łagodny, żeby śnieg pozostał i tworzył warstwę izolacyjną. trzy. Stromy dach odprowadza wiatr. Wiatr zimowy w Polsce potrafi być brutalny i wiatr to nie tylko dyskomfort. Wiatr aktywnie wyciąga ciepło z domu. Jak? Przez zjawisko zwane konwekcją wymuszoną. Wiatr owiewający dach zdziera ciepło z jego powierzchni. Im większa powierzchnia wystawiona na wiatr, tym większa utrata. Stromy dach minimalizuje opór wiatru. Wiatr spływa po dachu zamiast uderzać w niego czołowo. cztery. Zwartość konstrukcji. Średniowieczne dachy były zwarte, niskie, bez skomplikowanych załamań, lukarn, wykuszy. Prosta bryła. Dlaczego? Bo każde załamanie dachu, każda lukarna, każdy ozdobny element to dodatkowe miejsce, gdzie wiatr tworzy turbulencje, gdzie śnieg się zalega nierównomiernie, gdzie pojawiają się mostki termiczne. Prostota równa się skuteczność. Teraz spójrz na nowoczesne dachy w Polsce. Dachy płaskie, popularne w nowoczesnej architekturze. Brak spadku równa się brak naturalnej izolacji śniegowej. Woda i śnieg zalegają, ciężar rośnie, izolacja moczy się.
Dachy o skomplikowanych kształtach. Załamania, lukarny, różne poziomy. Wygląda ładnie, ale każde załamanie to mostek termiczny. Każda zmiana poziomu to potencjalna nieszczelność. Dachy z dużą powierzchnią. Większa powierzchnia równa się więcej miejsca na ucieczkę ciepła. A właściciel nie zdaje sobie sprawy, że kształt dachu ma większe znaczenie niż grubość izolacji. Udostępnij to wideo osobie, która projektuje dom. Niech zobaczy, że kształt dachu to nie tylko estetyka.
Ale kształt to tylko początek, bo średniowieczne dachy miały jeszcze jedną przewagę. Coś, co dziś uznajemy za prymitywne, ale co fizycznie działało lepiej niż współczesne rozwiązania. Chodzi o materiały. Sekret numer dwa. Materiały dachowe. Czym kryto dachy w średniowiecznej Polsce? Strzechą, trzciną, słomą, gontem drewnianym, gliną. Materiały, które dziś kojarzą się z ubóstwem, z zacofaniem. Ale prawda jest inna. Te materiały były termicznie lepsze niż współczesna blacha czy dachówka betonowa. Dlaczego? jeden. Strzecha. Słoma i trzcina to materiały organiczne, pełne powietrza. A powietrze to najlepsza izolacja termiczna, jaką znamy. Warstwa strzechy o grubości trzydziestu do czterdziestu centymetrów działała jak naturalna wełna mineralna. Ale z jedną kluczową różnicą. Strzecha oddychała. Wilgoć mogła przechodzić przez nią na zewnątrz. Nie kondensowała się w środku konstrukcji. Dach pozostawał suchy, a suchy dach to ciepły dach. dwa. Gont drewniany. Drewno ma naturalną zdolność do regulacji wilgoci. Pochłania wilgoć, kiedy jest jej nadmiar. Oddaje ją, kiedy powietrze jest suche. Gont układany warstwami tworzył system łusek. Każda warstwa zabezpieczała następną. Woda spływała. Powietrze cyrkulowało. Wilgoć nie miała szans się zatrzymać. trzy. Glina. W niektórych regionach Polski dachy kryto gliną zmieszaną ze słomą. Glina ma ogromną masę cieplną. Podobnie jak w przypadku ścian. Pochłania ciepło w dzień, oddaje je w nocy. Stabilizuje temperaturę. Teraz porów to z nowoczesnymi materiałami. Blacha dachowa. Metal przewodzi ciepło znakomicie. W zimie blacha jest lodowata. Wyziębia całą konstrukcję dachu. W lecie rozgrzewa się do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Przegrzewa poddasze. Blacha nie ma masy cieplnej. Reaguje natychmiast na zmiany temperatury.
Dachówka betonowa. Lepsza niż blacha, ale wciąż daleka od idealnej. Beton przewodzi ciepło. Jest ciężki, ale zimny. Nie oddycha, wilgoć zostaje uwięziona pod spodem. Styropian i wełna mineralna. Teoretycznie świetne izolatory, ale w praktyce wrażliwe na wilgoć. Wymagają perfekcyjnej instalacji. Tracą właściwości po kilku latach. Osiadanie, zawilgocenie. I oto paradoks. Materiały prymitywne działały w zgodzie z przyrodą. Materiały nowoczesne walczą z przyrodą i często przegrywają. Zostaw komentarz. Jakim materiałem pokryty jest Twój dach? Ciekawe, ile osób ma nowoczesne materiały i problemy z ciepłem.
Kształt dachu. Materiały. To dwa fundamenty, ale jest jeszcze trzeci element. Element, który w średniowieczu działał automatycznie, a dziś prawie całkowicie zniknął. I to właśnie przez jego brak nowoczesne dachy tracą najwięcej ciepła. Sekret numer trzy. Poddasze jako bufor. W średniowiecznym polskim domu poddasze nie było mieszkalne. Nikt tam nie sypiał, nie było tam pokoi. Było to po prostu poddasze. Przestrzeń pod dachem, nieogrzewana, często otwarta na strych. I to była celowa decyzja, bo poddasze pełniło kluczową funkcję. Działało jak bufor termiczny. Jak to działa? Wyobraź sobie trzy strefy. Strefa jeden. Wnętrze domu, ogrzewane. Tutaj żyją ludzie, pali się w piecu. Temperatura plus dwadzieścia stopni Celsjusza. Strefa dwa. Poddasze, nieogrzewane. Przestrzeń pod dachem, oddzielona od wnętrza domu. Temperatura zimą może plus pięć stopni, plus dziesięć stopni. Zimniej niż w domu, ale cieplej niż na zewnątrz. Strefa trzy. Zewnętrze. Mróz. Temperatura minus piętnaście stopni, minus dwadzieścia stopni. Teraz zobacz, co się dzieje. Ciepło z domu unosi się do góry, dociera do sufitu, ale zamiast od razu uciekać na zewnątrz, trafia do poddasza. Poddasze jest chłodniejsze niż dom, więc ciepło naturalnie tam wpływa. Ale poddasze jest cieplejsze niż zewnętrze, więc ciepło z poddasza ucieka na zewnątrz, ale wolniej. To jest bufor. Gradient temperatury jest łagodniejszy. Różnica między strefą jeden a strefą dwa dziesięć piętnaście stopni. Różnica między strefą dwa a strefą trzy kolejne dziesięć piętnaście stopni. Zamiast jednego skoku z plus dwudziestu stopni do minus dwudziestu stopni masz dwa mniejsze skoki. I to radykalnie zmniejsza prędkość ucieczki ciepła.
Dodatkowo poddasze stabilizuje wilgotność. Para wodna z domu unosi się do poddasza. Tam częściowo kondensuje, ale ponieważ poddasze jest wentylowane, wilgoć jest odprowadzana na zewnątrz. Nie osiada w konstrukcji dachu. Teraz zobacz, co robimy dziś. Adaptujemy poddasza na cele mieszkalne. Pokoje na poddaszu, sypialnie pod skosami, salon z widokiem przez okna dachowe. Wygląda pięknie, ale termicznie katastrofa. Bo teraz dach styka się bezpośrednio z ogrzewaną przestrzenią. Nie ma bufora. Ciepło dociera bezpośrednio do zewnętrznej powierzchni dachu. Gradient temperatury jest brutalny. Plus dwadzieścia dwa stopnie wewnątrz, minus piętnaście stopni na zewnątrz. Różnica trzydzieści siedem stopni. Ciepło ucieka z ogromną prędkością. I właściciel domu myśli, potrzebuje grubszej izolacji. Ale problem nie jest w grubości izolacji. Problem jest w braku bufora. Podziel się tym filmem z kimś, kto ma pokoje na poddaszu i narzeka na zimno zimą. Teraz rozumiesz dlaczego.
Więc mamy trzy sekrety. Kształt dachu, materiały, bufor termiczny. Średniowiecze stosowało wszystkie trzy, intuicyjnie, przez wieki doświadczeń. A potem coś się stało. Porzuciliśmy te zasady i zaczęliśmy budować inaczej. Dlaczego? Dlaczego to porzuciliśmy? Po drugiej wojnie światowej Polska była zrujnowana. Miasta w gruzach, wsie spalone, miliony ludzi potrzebowały dachu nad głową. Trzeba było budować. Szybko, tanio, masowo. I tu pojawia się decyzja, która zmieniła polskie budownictwo na dekady. Rezygnacja z tradycyjnych rozwiązań na rzecz wydajności. Szczecha? Za wolno się kładzie, za drogie w utrzymaniu. Gont drewniany? Wymaga rzemieślników, których brakowało. Strome dachy? Zmniejszają przestrzeń użytkową. Poddasza podasza? Marnotrawstwo. Lepiej zrobić tam pokoje. Zamiast tego płaskie dachy, blokowiska, blachy i papa, izolacja syntetyczna, poddasza mieszkalne. To było racjonalne z ekonomicznego punktu widzenia, ale nikt nie zadał pytania, co tracimy? I przez następne siedemdziesiąt lat budowaliśmy domy, które wyglądały nowocześnie, spełniały normy, ale nie współpracowały z klimatem.
Co możesz zrobić dziś? Jeśli budujesz dom lub remontujesz dach, oto co możesz wziąć od średniowiecza. Pierwsze. Postaw na stromy dach, minimum trzydzieści pięć do czterdziestu stopni. To pozwoli śniegowi działać jako izolacja i zmniejszy powierzchnię narażoną na wiatr. Drugie. Wybieraj naturalne materiały pokrycia. Jeśli możesz, gont, dachówka ceramiczna. Unikaj blachy bez izolacji pod spodem.
Trzecie. Zostaw bufor. Jeśli to możliwe, nie adaptuj całego poddasza. Zostaw część jako przestrzeń nieogrzewaną. Czwarte. Dbaj o wentylację poddasza. Wilgoć to wróg. Zapewnij jej odpływ. Piąte. Prostota kształtu. Unikaj skomplikowanych dachów z wieloma załamaniami. Im prościej, tym mniej problemów. Dlaczego nowoczesne dachy tracą ciepło zimą, a dawne nie? Bo średniowieczne dachy nie były nowoczesne, były mądre. Nie walczyły z fizyką, współpracowały z nią. Kształt, materiały, bufor, wszystko było przemyślane. A my? Postawiliśmy na szybkość i koszt. I teraz płacimy rachunki. Może czas wrócić do mądrości. Zasubskrybuj Droga Średniowieczna. Tu odkrywamy, dlaczego dawne rozwiązania działały. Napisz w komentarzu, co zmienisz w swoim dachu po tym filmie. Do zobaczenia.